Witajcie, przyjaciele. Dziś będę mówić o walutach suwerennych, ale także spróbuję odpowiedzieć na pytania, które są w waszych postach. Może wydaje wam się, że ja ich nie czytam, bo rzadko na nie odpowiadam, ale teraz odpowiem na nie może zbiorczo. Ale zacznę od tego, że zapewne już się zorientowaliście, że polska waluta nie jest walutą suwerenną, ponieważ wszystkie waluty wymienialne, nie wchodzące do koszyka, nie są walutami suwerennymi. Ale zastanówmy się także nad tym, czy te pięć walut, które wchodzi do koszyka, dolar, funt brytyjski, euro, yuan i jen, czy są walutami suwerennymi de facto. Otóż zajmę się teraz dolarem i powiem to, o czym już pisałam także na moim Facebooku, a te moje wypowiedzi z Facebooka są także publikowane na stronie Fundacji Jesteśmy Zmianą, więc jak chcecie do tego wrócić, to zapraszam. Natomiast teraz zatrzymam się troszkę przy walucie amerykańskiej, czyli właśnie przy dolarze amerykańskim. Co to znaczy waluta suwerenna? No, suwerenna to znaczy, że należąca i emitowana przez suwerena. Czy dolar amerykański jest walutą suwerenną, czyli czy jest walutą narodową? No, ja wiem, że wy jako moi słuchacze także wiecie dobrze, że Fed, czyli Bank Centralny Stanów Zjednoczonych, jest bankiem prywatnym. A jeśli jest bankiem prywatnym, to znaczy, że to nie jest waluta, która jest emitowana przez suwerena, prawda? To jest waluta, którą emituje ktoś inny. Nie rząd, nie parlament, czyli przedstawiciele narodu, tylko jakaś instytucja prywatna. Do tego nie będę się odnosić, kto rządzi tą instytucją, kto jest właścicielem tej instytucji, bo wy na pewno domyślacie się. Generalnie rzecz biorąc, Fed jako bank prywatny nie może być bankiem suwerennym i waluta nie może być walutą suwerenną. Jeśli podstawowa waluta z koszyka nie jest walutą suwerenną, to znaczy, że w ogóle waluta światowa, jej emisja i własność, i prawo do emisji, i monopol na emisję posiada jakaś grupa osób prywatnych, a może jedna osoba prywatna. Nie mam pojęcia. Chodzi jednak o to, żeby zrozumieć, że co prawda posługujemy się wszyscy pieniądzem na całym świecie, ale pieniądza prawdziwie suwerennego chyba w ogóle nie ma. I to podaję wam pod rozważania. Natomiast teraz ustosunkuję się jeszcze do innych spraw, które poruszaliście w swoich postach. Zacznijmy od tego, Jak działają u nas korporacje, prawda? Korporacje działają w ten sposób, że przyjeżdżają do nas. Dlaczego? Dlatego, że u nas jest tania siła robocza. Wciąż jest tania, prawda? W stosunku do Zachodu. I ta tania siła robocza oraz kwalifikacje Polaków, bo mamy fantastyczne kwalifikacje, mamy głowy, mamy ręce sprawne, powodują, że chętnie tutaj lokalizują swoje oddziały, czy nawet swoje zarządy. I teraz co robi taka korporacja? Ona przecież korzysta ze wszystkiego, co my ze swoich podatków zbudowaliśmy. A co zbudowaliśmy? Zbudowaliśmy drogi, zbudowaliśmy linie przesyłowe, zbudowaliśmy koleje. Te korporacje korzystają z naszych zasobów wodnych, oni zanieczyszczają także nasze środowisko, one zanieczyszczają także nasze wody. Jednym słowem, te korporacje korzystają z całej infrastruktury i z całych warunków naturalnych, które służą Polakom. Czy w związku z tym płacą coś za korzystanie z tego naszego wspólnego dobra? Bo to gdyby korzystali i to by nam nie szkodziło, to w porządku, ale przecież to korzystanie jest związane ze zużywaniem tego. Jeśli ich tiry jeżdżą po naszych drogach, a remontujemy to na koszt państwa, czyli remontujemy to z naszych podatków, no to chyba to nie jest w porządku. Otóż tak się stało, że obce korporacje, jak wiecie, nie płacące u nas podatków, ponieważ potrafią robić wszystko, żeby tych podatków nie płacić. Mało tego, my czasem je zachęcamy, przyjdźcie, robimy specjalne strefy ekonomiczne, nie będziecie płacić przez x lat podatków, w ogóle o, o, zapewniamy im brak płacenia podatków. I teraz taka korporacja przychodzi, zużywa nasze zasoby, zużywa naszą infrastrukturę i za to nie płaci. Jaka tu jest sytuacja? Otóż zyski są korporacyjne i wywożone są za granicę przeważnie, prawda? Natomiast koszty ponosimy my jako społeczeństwo. Ponosimy podwójnie. Ponosimy dlatego, że te korporacje korzystają z tej infrastruktury i ponosimy dlatego, że te korporacje korzystają na taniej sile roboczej. My zamieniliśmy się w takie zagłębie taniej siły roboczej. Taniej siły roboczej dla Europy Zachodniej. Chyba to nie jest w porządku i należałoby to zmienić. Druga rzecz, o której mi piszecie, to jest sytuacja banków, prawda? Mówimy o tym, że banki zarabiają, tam mają odsetki i tak dalej. Dużo czasu poświęciłam tym zagadnieniom. Ale chcę powiedzieć coś bardzo ważnego, o czym pisał laureat Nagrody Nobla Maurice Allain, zresztą bardzo mało znany na świecie.
On napisał, że przyczyną, dla których banki działają niewłaściwie, jest nie tylko to, że udzielają kredytów, które prawdopodobnie nie będą spłacone, czyli po prostu ponoszą ryzyko, a może i robią to celowo, bo niekiedy te kredyty przyznawane są celowo takim organizacjom, o których wiadomo, że tych kredytów nie będą w stanie spłacić. No ja już tu nie będę przypominać skoku Wołomin, prawda, czy innych tego typu banków, które właśnie tak działały. Udzielały kredytów, mając właściwie pewność, że te kredyty nie będą spłacone. Więc oczywiście to powodowało upadłość banków. Ale drugą przyczyną, dla której banki nie działają tak, jak powinny, jest to, że powstaje należność, która będzie spłacana w długim terminie, a zobowiązanie jest krótkoterminowe. Ja to wyjaśnię na przykładzie. Jeśli biorę kredyt z banku i ten kredyt jest na kupno mieszkania, powiedzmy na trzydzieści lat, to znaczy, że te pieniądze, które wyprodukował bank, jak wiecie, prawda, że te pieniądze wpłyną do tego banku w ciągu trzydziestu lat. Oczywiście odsetki też, ale ja mówię teraz o kapitale. Wpłyną w ciągu trzydziestu lat. Tymczasem równocześnie z przyznaniem mi kredytu bank dopisał deweloperowi do jego rachunku kwotę udzielonego mi kredytu, czyli rachunek bankowy dewelopera wzrósł na przykład o te trzysta tysięcy. Ale sytuacja jest taka, że deweloper tych trzystu tysięcy może żądać w każdej chwili. A więc należność, czyli pieniądze, na które czeka bank ode mnie, będą spływały powoli. A zobowiązanie do wypłaty tychże pieniędzy deweloperowi właściwie jest natychmiastowe. I to powoduje, że to się w czasie nie zamyka. Te należności, czyli kredyty, należności są długoterminowe, jak pisze Maurice Allain, a zobowiązania są krótkoterminowe, czyli ten zapis na rachunku dewelopera, ten zapis to zobowiązanie banku, że wypłaci mu owe trzysta tysięcy w każdej chwili, jest jednak krótkoterminowe. Na to też trzeba zwrócić uwagę, zatem nie tylko cała ta sytuacja bankowa jest chora, ale także sam system bankowy jest także chory. I wreszcie trzecia rzecz, o której chyba mało mówiłam, mianowicie dlaczego w ogóle przedtem, to znaczy przed rokiem siedemdziesiątym dwudziestego wieku, jakoś te banki funkcjonowały w miarę sprawnie i nie było takiego zagrożenia upadłościami jak teraz. Otóż dlatego, że banki pożyczały nam, to znaczy udzielały nam kredytu pod pieniądze, które obywatele mieli w kieszeniach. To znaczy po prostu na rynku te pieniądze się znajdowały. Ja je nazywałam pieniędzmi skarpetowymi. Jak dostawało się pensję na pierwszego, to ta pensja nie była składana w banku, tylko szła do kieszeni i my stopniowo w ciągu miesiąca te pieniądze wydawaliśmy, prawda? Więc bank uważał, że jeżeli komuś udzieli kredytu, to na rynku nie będzie więcej pieniądza, bo to są te pieniądze, które zastępują w obrocie gospodarczym te, które są u mnie w kieszeni. Więc bank wypłacał pieniądze, one wchodziły na rynek, krążyły, prawda? A te pieniądze, które ja miałam z pensji, które miały mi do końca miesiąca wystarczyć, one były w mojej kieszeni. Więc średnio w każdej naszej kieszeni znajdowała się połowa pensji. I dlatego bank uważał, że może w tej kwocie tworzyć te pieniądze i wypuszczać na rynek. Ale kiedy wszedł pieniądz plastikowy, to nie ma już pieniędzy, które są w kieszeni. Ich jest bardzo niewiele. I ten pieniądz plastikowy jest w całości w rękach banku. Tymczasem bank dalej stosuje lewar taki, jak był poprzednio, prawda? Więc ten lewar jeden do piętnastu czy jeden do dwudziestu był wtedy w jakimś sensie zrozumiały. Dzisiaj ten lewar jest naprawdę tworzeniem nowego pieniądza, który wchodzi do obiegu, dlatego że cały pieniądz znajduje się, prawie cały pieniądz znajduje się jednak w obiegu bankowym. Ja nie mówię tu o rynkach finansowych, wiadomo, tam są inne pieniądze. Mówię tylko o tych pieniądzach, które znajdują się w obrocie gospodarczym. Jeszcze jedno zagadnienie chciałam na koniec poruszyć. Chodzi o problem walut lokalnych. Otóż waluta lokalna jako pojęcie jest rozumiana bardzo szeroko i ona naprawdę funkcjonuje różnie. Moim zdaniem waluta lokalna, prawdziwa waluta lokalna, to jest waluta suwerenna i to jest waluta, która funkcjonuje obok walut krajowych. Obok. To jest waluta niezależna, to jest nowy środek płatniczy. Natomiast na świecie istnieją takie waluty lokalne, bo one w tej chwili funkcjonują, oparte jak gdyby o walutę krajową, o walutę legalną. Dam przykład. Jeżeli dany samorząd na swoim koncie zarezerwuje na przykład sto tysięcy złotych, tak, i powie, że to jest zablokowany pieniądz i pod ten pieniądz wyda walutę lokalną o tej samej wartości, no to ta waluta będzie krążyć, ale ona jest zabezpieczona tym pieniądzem w banku i ona może być w każdej chwili, ta waluta lokalna, wymieniona na walutę krajową.
Oczywiście jest pewien zysk z tego, dlatego że waluta lokalna jednak krąży szybciej niż krążyłby ten złoty, który jest zablokowany. Ale jest to jednak system w całości wpisany w światowy system finansowy. Podobnie zresztą jak bitcoin na przykład, czy inne tak zwane kryptowaluty. Jeżeli kryptowalutę można nabyć za pieniądz legalny, czyli za pieniądz istniejący, światowy, to znaczy, że to jest jeszcze jeden element tego światowego systemu. Nie chodzi o to, żeby wejść w ten system i żeby ten system jak gdyby utrzymywać. Chodzi o to, żebyśmy budowali coś obok, coś całkowicie niezależnego, żebyśmy stworzyli takie waluty, także lokalne, albo krajowe, albo równoległe, jakie nazywamy, takie waluty, które nie będą wchodzić w ogóle w żadne relacje z walutami legalnymi, z walutami światowymi. To ma być system odrębny, istniejący obok. I tylko stwarzając taki system, który będzie systemem niezależnym, tylko wtedy będziemy mogli odzyskać rzeczywistą suwerenność. I to daję Wam pod rozwagę. Na koniec jeszcze chciałabym poruszyć to, co najbardziej Was bulwersuje. Mianowicie ten utarty pogląd, że dodruk pieniądza, czyli dostarczenie rynkowi większej ilości pieniądza, spowoduje inflację. Zacznę od tego, żebyście opierali się nie na tym, co ktoś głosi, tylko na obserwacji. A co zaobserwowaliście ostatnio? Zaobserwowaliście, że weszło na rynek znacznie więcej pieniądza, prawie dwadzieścia dwa miliardy z tytułu pięćset plus, prawda? Nawet może tam jest więcej niż dwadzieścia dwa miliardy. Czy w związku z tym pojawieniem się większej ilości pieniądza w obrocie gospodarczym, czy coś złego wydarzyło się, jeśli chodzi o inflację? Oczywiście powiecie, że masło podrożało, czy jakiś inny towar podrożał, ale przecież wiemy, że na przykład warzywa potaniały o piętnaście procent, więc nie można oceniać inflacji z powodu wydatków na jeden produkt. Inflacji, zgodnie z tym, co, co mówi G U S i ja raczej się z tym zgadzam, inflacji w tej chwili nie ma. Ta inflacja, która w grudniu wyniosła jeden procent, to jest naprawdę inflacja całkowicie będąca pod kontrolą. Ona jest nawet poniżej celu inflacyjnego, prawda, zakładanego przez N B P. Więc jak widzimy, pieniądza przybyło, ale jeśli przybyło pieniądza, który wchodzi do obrotu gospodarczego, to ten pieniądz tylko napędza gospodarkę. Chodzi o to, że ten pieniądz powoduje wykorzystanie rezerw. Rezerw produkcyjnych, ale także rezerw w usługach. Ja wiem, że powiecie mi, że jak będzie więcej pieniędzy, to będzie się więcej produkować, zupełnie niepotrzebnie, bo przecież wszystko właściwie już jest i tylko będziemy niszczyć nasze środowisko. Nie.
Jeżeli przychodzi większa ilość pieniędzy na rynek, w obecnej sytuacji, w erze obfitości, o której cały czas mówimy, co się dzieje z tym pieniądzem? Otóż zaczynamy sobie wzajemnie świadczyć usługi i ten pieniądz krąży i poprawia nasz standard życia. Dam wam przykład. Jeden z naszych przyjaciół nawigatorów powiedział mi, że miał taką rozmowę. Rozmawiał z panią, która mówi, no wie pan, ja to muszę dojeżdżać do pracy dwie godziny, bo w mojej miejscowości nie ma dla mnie pracy. I on zapytał wtedy tak, a gdyby pani pracowała u siebie za darmo, to by praca była? Ona mówi, tak, praca by była. Jakbym pracowała za darmo, to tak. No to znaczy, że czego nie ma? Pracy nie ma? Praca jest, nie ma pieniądza. Rozumiecie? Inflacja, owszem, wystąpiłaby kiedy? Wtedy, gdybyśmy mieli niedobór. Niedobór towarów, niedobór usług. Po prostu gdyby tych butów nie można było więcej wyprodukować, niż to jest możliwe przez tą armię szewców. Ale nie wtedy, kiedy fabryka może uruchomić produkcję butów jeszcze na drugą i na trzecią zmianę. Nie wtedy. Bo jeżeli będą pieniądze, to fabryka będzie po prostu produkować. Mało tego, zatrudni ludzi. Ludzie będą zarabiać, ludzie będą kupować. Ja mówię w tej chwili akurat o butach. Ale każdy inny produkt tak samo może być tworzony. Oczywiście, że jeśli gospodarka nie jest samowystarczalna i żyje tylko z importu, no to wtedy może się zdarzyć taka sytuacja, no, że jesteśmy niewydolni. Ale akurat nasz kraj ma taki potencjał, że wszystko to może kwitnąć. Wrócę jeszcze do jednej rzeczy. Otóż dodruk pieniądza i ten ruch pieniądza powoduje rozwój nie tyle produkcji, co zwróćcie uwagę, powoduje rozwój i przyrost usług. W gospodarkach rozwiniętych P K B w osiemdziesięciu procentach składa się ze sprzedaży usług, a nie produkcji. Zatem jeśli będzie więcej pieniędzy, to po prostu ja przestanę gotować, zacznę chodzić do restauracji. A ten, kto ma dzieci, przyjdzie może z tymi dziećmi do mnie, żebym udzieliła korepetycji. A tak to on się morduje po nocach z tym dzieckiem, prawda? A ja się męczę z gotowaniem, czego nienawidzę. No, więc to tak wygląda taka sytuacja. Gdyby ten pieniądz był, to byśmy się wzajemnie tymi usługami wymieniali. Zapomnijcie o straszaku inflacji. W tej chwili ekonomiści wydziwiają. Jak wydziwiają? No jak to może być? To jest niezgodne z naukami ekonomicznymi. To jest niezgodne z wiedzą akademicką. Pieniędzy przybywa, a tutaj nie ma inflacji. Jak to się może dziać? No jak się może dziać?
Po prostu prawa ekonomiczne ważne w erze niedoboru nie są ważne teraz. Te prawa mówiły, że produkcja limituje popyt. Jeśli my możemy wyprodukować tylko sześć par butów, a jest dziesięciu bosych, no to po prostu cena będzie kształtowana na podstawie tego niedoboru. Dzisiaj jest inaczej. Jeśli dzisiaj będzie popyt na dwadzieścia par butów, to dwadzieścia się wyprodukuje. Nawet jak w tej chwili produkuje się dziesięć, tak? To natychmiast wyprodukuje się następne. Po prostu to popyt limituje podaż, a nie jak poprzednio podaż, czyli produkcja, limitowała zakupy. Teraz jest tak, że jeżeli będą pieniądze i będzie zapotrzebowanie na dany towar, to po prostu będzie się go produkować, bo nie ma ograniczeń produkcyjnych. Równocześnie pamiętajcie, że te usługi się dalej rozwijają i zapotrzebowanie na wszelkiego rodzaju usługi będzie stale rosło. Będziemy więcej pracować w takich branżach jak w kulturze, jak w edukacji, jak w rekreacji, jak w turystyce i tak dalej. Te dziedziny będą się rozwijać i dlatego zapomnijcie o straszaku inflacji. Dziękuję bardzo.